Już. Witam jeszcze raz w kolejnym odcinku kursu na wnętrze. Jest to odcinek pięćdziesiąty piąty i pokażę Wam dziewięć przykładów blatów. Zacznę od blatu laminowanego. On jest najbardziej popularny. Może mieć różne wykończenie, różne wybarwienie. Blaty mogą udawać zarówno drewno, jak i kamień, beton, różne struktury i gładkie, i połyskliwe. Przy połyskliwych musicie uważać, bo one się te blaty bardziej rysują. To, co jest ważne, najczęściej ten blat ma około trzydzieści osiem milimetrów i jest pokryty laminatem. Laminat jest na samej górze i on na przykład w tym przypadku, który tutaj widzicie na, na prezentacji, spływa miękko, na, lekko na okrągło w dół, tak? I jeszcze lekko jest podwinięty, czyli ten blat jest całkowicie zabezpieczony przed wodą. Blaty laminowane są bardzo popularne, nie są drogie, więc są bardzo dostępne. Dużo producentów ma różne wzory, co roku są nowe kolekcje, więc warto się takimi blatami, yy, zas-, warto takie blaty po prostu sprawdzić, czy będą Wam odpowiadać. I teraz tutaj musicie zwrócić uwagę na krawędź, bo nieraz te blaty laminowane są też y, laminowane na ostro i tutaj wszystko zależy od wykończenia. Nieraz kupujemy gotowe takie produkty, a nieraz y, robi to stolarz na zamówienie i tutaj ta krawędź jest łączona P C V i jeżeli jest to jakoś tak niedokładnie zrobione, to może się y, na przykład dostawać woda, więc tutaj w kuchni jest to bardzo ważne, żeby ta powierzchnia była wodoodporna, więc takie krawędzie lekko obłe na pewno będą lepsze, dlatego że ten laminat spływa tutaj w dół, a jeżeli jeszcze lekko jest podwinięty, to tym bardziej ta powierzchnia od dołu jest też zabezpieczona, szczególnie przy zmywarce, więc tutaj zwróćcie na to uwagę. Kolorystyka przeolbrzymia, możliwości bardzo duże. Zobaczcie, tutaj jest blat laminowany, który wygląda jak kamień. On może mieć też taką strukturę oczywiście kamienia albo strukturę drewna. Kolejny blat, bardzo popularny, to jest blat y, kompaktowy. I te y, cienkie blaty, one mogą mieć, słuchajcie, dwanaście milimetrów, więc jeżeli szukacie takiego cienkiego blatu, to on będzie po prostu idealny dla Was. I te blaty są robione z ym, papieru takiego rdzeniowego, często łączonego z jakimś dekoracyjnym, dużo, dużo warstw, sprasowane i połączone żywicą. Dzięki temu on jest wodoodporny i możecie robić zarówno blaty takie do łazienki, jak i do kuchni. Jest bardzo cienki, czyli bardzo elegancko będzie wyglądał i ma ten kolor rdzenia. Ten, ten rdzeń, który tutaj widzicie, jest zrobiony na czarno. Blat z jednej i z drugiej strony jest w kolorze szarym. Oczywiście ta kolorystyka może być przeolbrzymia. Najczęściej rdzenie są czarne albo białe, ale uwaga, coraz więcej producentów robi multikolory, czyli dopasowuje kolor rdzenia do melaminy, która jest na wierzchu, albo do jakiegoś materiału, który oni stosują, bo naprawdę są różne technologie robienia tego i różna kolorystyka. Więc y, możecie sobie na przykład zamówić blat, który imituje jakiś brązowy kamień, a w środku też będzie rdzeń o kolorze brązowym. Tego jest troszeczkę mniej na rynku, ale jednak pojawia się now-, sporo nowych kolekcji, więc słuchajcie, śledźcie na bieżąco. I jeżeli na przykład chcielibyście taki cienki blat, a jednak nie stać Was, żeby zrobić go na przykład z kamienia, to właśnie możecie zrobić go z laminatu kompaktowego. Kolejny blat to jest blat granitowy. Te blaty są bardzo popularne, mogą mieć różne grubości, dwa centymetry, trzy centymetry, mogą być też blaty, które są pogrubiane i klejone. To, co jest ważne, to taki blat nie będzie miał ostrej krawędzi. Ta krawędź będzie mm, lekko fazowana i na to też musicie zwrócić uwagę, szczególnie jeżeli taki blat granitowy będziecie chcieli mieć połączony na przykład z kamieniem na ścianie, że tam taka mała szczelinka będzie, trzeba to jakoś wykończyć, żeby to ładnie wyglądało. I w tą szczelinkę też troszeczkę brudu może wnikać, ale oczywiście łatwo taki blat kamienny wyczyścić. Blaty granitowe mają specyficzną kolorystykę, taką jaką matka natura dała, więc jeżeli wybieracie jakiś blat, to nie tylko po nazwie, ale trzeba pojechać i konkretną płytę najlepiej obejrzeć, bo te płyty, jeśli chodzi o wybarwienie, rysunek, mogą się różnić i może się okazać, że coś w internecie bardzo Wam się podoba i wygląda na szary na przykład granit, a przyjeżdżacie, patrzycie, a tam żyłki są czerwonkawe, znaczy czerwonawe, pomarańczowe, mogą mieć jeszcze inne odcienie i niekoniecznie będzie Wam się to podobało. Ponieważ jest to produkt na zamówienie, to będziecie mieli problem, żeby coś takiego oddać, więc warto zobaczyć ten kamień na żywo. Granity są dosyć zimne w dotyku, więc tutaj też musicie na to zwrócić uwagę. Mogą być konserwowane co jakiś czas. No i tak jak już mówiłam, widać fazowanie, czyli te narożniki są fazowane, więc tutaj... Aha, i kamień jest dosyć ciężki, więc też konstrukcja mebla też powinna wytrzymać taki blat, żeby, żeby po prostu nie była, żeby te szafki nie były za, le-, za lekkie. Wykończenie takie, takiego kamienia może być naprawdę różne, może być to na wysoki połysk, może być to na przykład płomień, tak jak tutaj widzicie, czyli taka struktura nierównomierna. Zwróćcie uwagę też na wykończenie, bo to będzie wpływało na cenę. Czyli na cenę blatu kamiennego, jak patrzymy, ile kosztuje na przykład dana płyta za metr kwadrat, to nie wystarczy, żeby wycenić blat. Trzeba też wziąć pod uwagę montaż, wycięcie otworów, na przykład pod y, zlewozmywak, pod baterię, pod gniazda prądowe, jeżeli robimy na ścianie i też samo wykończenie tego kamienia, jak on będzie obrobiony, jak to będzie wyglądało, bo to też wpływa na cenę, więc tutaj zwróćcie uwagę, od siedemset złotych w górę można granity dostać. Oczywiście takie najładniejsze, najbardziej szlachetne, no to już kosztują grubo powyżej tysiąca, więc też trzeba oczywiście z obróbką sprawdzić. Teraz tak, kolejny blat to jest blat marmurowy. Wokół niego jest bardzo dużo kontro-, kontrowersji, więc chciałabym o tym też powiedzieć. Ja osobiście odradzam blat marmurowy do kuchni, chyba że, nikt, żeby, że, chyba że ktoś nic w ogóle nie gotuje, ale no jak wiemy, najczęściej kuchnia jest od gotowania, także No, dobrze by było, że, żeby nadawało się to po prostu do użytku. Dlaczego? Dlatego, że marmur jest kamieniem, który jest łatwo nasiąkliwy, czyli jeżeli wylejemy wino i od razu nie zetrzemy tego wina, albo jakieś inne, na przykład cytrynę, coś, co może spowodować, że ten blat zostanie szybko uszkodzony, nie zwrócimy na to uwagę, to po prostu będziemy mieli plamy. Są podobno impregnaty do blatów marmurowych. Nie stosowałam, więc nie wiem. Podobno one jakoś troszeczkę dłużej chronią, ale nie wiem, jak często trzeba je stosować, żeby po prostu był efekt. To, co mogę powiedzieć, to wiem, że są blaty, które są, nie są marmurowe, a marmur świetnie udają, też są blatami kamiennymi, na przykład z spieki, i można po prostu tą imitację tego marmuru zastosować w zupełnie innym kamieniu i też będziemy mieli fajny efekt, więc na to też zwróćcie uwagę. Kolejny blat to jest blat kompozytowy i tutaj też jest dosyć dużo kontrowersji. Bardzo popularny jest na przykład Corian, na pewno o nim słyszeliście. Ten blat akurat, który tutaj jest, jest z białego korianu. Jest to blat, który jest, w ogóle powstaje z połączenia minerałów ze spoiwem, wykonany z żywicy akrylowej i występuje w bardzo bogatej kolorystyce, czyli możemy mieć na przykład takie blaty, które przepuszczają światło, są neonowe, jednolity możemy mieć kolor, mogą udawać jakieś jak gdyby inne kamienie. No, naprawdę ta kolorystyka jest nietypowa. Jeżeli czegoś, jakiś intensywny kolor szukacie albo gładki kolor, to na pewno tutaj w tych blatach kompozytowych znajdziecie. Jednak musicie zwrócić uwagę na to, że ten blat jest dosyć delikatny i on może się rysować. Podobno jak jest dobrze obrobiony odpowiednią ilością papierów ściernych w odpowiedniej kolejności, to jest y, bardziej odporny, znaczy powinien być odporny na brud. Ja oglądałam kiedyś taką prezentację, gdzie właśnie taki blat został, hmm, chyba ketchup tam został wylany, już teraz dokładnie nie pamiętam, i rzeczywiście można było bez problemu wytrzeć. Ale słyszałam też historię, że były takie blaty źle szlifowane i ta struktura została uszkodzona i brud wnikał właśnie w ten blat i nie dało się tego wyczyścić. Więc przygotowanie i obróbka takiego blatu też ma duże znaczenie. Na pewno nie można na takim blacie nic, nic odkładać, co jest gorące, tak? Czyli żadnych gorących garnków. Trzeba o taki blat dbać. Można go, go odnawiać, czyli można go wyszlifować na przykład na mat albo na połysk, w zależności jak lubicie. No ale tak jak mówię, jak, jakbyście chcieli wykorzystać właśnie taką, taką strukturę gładką albo jakiś jeden pojedynczy kolor, to tutaj znajdziecie go bardzo dużo. Może występować w różnych grubościach, można go położyć też na przykład na M D F, jeżeli będziemy mieli cienką warstwę sześć milimetrów.
Przy sześciu milimetrach damy radę jeszcze odnawiać ten, ym, blat. Jeżeli to będzie cieńsza warstwa, to już będzie troszeczkę z tym problem, więc nawet grubość nałożenia na mm, taką warstwę pod spodem tego blatu będzie miała znaczenie i tutaj na to też musicie, słuchajcie, zwrócić uwagę. I to jest przykład, gdzie mamy właśnie z tego samego materiału zrobiony zarówno umywalkę, blat, jak i takie mm, faski, żeby woda spływała nam, taki ociekacz, żeby woda nam spływała tutaj bezpośrednio do y, zlewu. Plus jest taki, że nie ma żadnych łączeń nigdzie. Ta powierzchnia jest y, bardzo gładka, czyli nie ma miejsca, żeby na przykład jakieś bakterie czy drobne ustroje się nam gdzieś rozmnażały, więc to jest naprawdę fajne. Jeżeli chcieli, jeżeli ch-, chcielibyście położyć na przykład taki blat w cieńszej warstwie, warstwie na ścianę, to też możecie to zrobić i też nie będzie widać żadnych łączeń. I to jest dosyć duży plus, no ale tak jak mówię, zawsze są i plusy, i minusy. Kolejny blat to jest blat z konglomeratu kwarcowego. Blat składa się z kruszonego kamienia i żywicy poliestrowej. Też dosyć ciekawa kolorystyka. Jeżeli szukacie blatów, na przykład zobaczcie tutaj gładki, biały i chcecie, żeby on był bardzo odporny, to taki właśnie blat możecie wykonać z konglomeratu kwarcowego. Jest bardzo łatwy w utrzymaniu w czystości, wymaga minimalnej pielęgnacji, czyli dla osób, które nie lubią się za bardzo męczyć, jest idealny. Jest odporny na zarysowania, nie wymaga impregnacji, nie chłonie wilgoci, korian, ten, który pokazywałam przed chwilą, też nie. Można na nich stawiać gorące naczynia, a niektórzy nawet kroją. Ja ogólnie odradzam i krojenie, i stawianie gorących naczyń, no ale to już musicie <laughs> sami przetestować, jak to wygląda. Powierzchnia blatu kuchennego kwarcowego może być i szczotkowa, szczotkowana, i matowa, i chropowata. Może być idealnie gładka i świecąca, tak jak jest tutaj, czyli polerowana. Może być też szlifowana, wtedy jest gładka i matowa, ale też może być taka struktura wave, taka nierównomierna, więc tutaj naprawdę też wykończenie takiego blatu może być różne, więc tutaj sugeruję, żeby się też zapoznać. Oczywiście takie blaty są droższe niż blaty laminowane, tak? Więc tutaj ta cena na pewno pójdzie do góry i tutaj jest przykład właśnie takiego blatu. Zwróćcie uwagę szczególnie przy jasnych meblach, białych meblach, albo na przykład jeżeli chcecie, żeby kolor blatu był idealny jak frontu, to żeby właśnie ten kamień dołożyć do próbnika na przykład N C S, którym, z którego korzystacie przy wybieraniu na przykład kolorystyki frontów, albo jeżeli macie jakieś gotowe fronty, to żeby przyłożyć i dobrać odpowiedni odcień, tak, albo szarości, albo bieli, albo czerni, no zależy jaki kolor będziecie chcieli stosować.
Siódmy, siódmy przykład to jest blat ze spieku kwarcowego. Bardzo polecam te blaty, oczywiście tanie one nie są, ale są, słuchajcie, naprawdę przepiękne, bardzo wytrzymałe, można uzyskać bardzo cienkie, ostre krawędzie, bez jakichś tam zaobleń. No jak widzicie, estetyka takich blatów też jest no, bardzo <laughs> wysoka. One powstają z naturalnych materiałów takich jak łupki, iły i granit. I one są spiekane razem, czyli jest to blat kamienny, który składa się z innych jak gdyby cząstek kamieni, ale jest o wiele bardziej trwały, nie jest tak kruchy jak zwykły kamień, czyli no ma też dodatkowe cechy, które zwykły granit nie będzie posiadał. Dzięki swojej twardości można uzyskać bardzo cienkie powierzchnie docinane właśnie pod kątem czterdzieści pięć stopni. No, same plusy, słuchajcie, kolorystyka też jest dosyć duża. Możecie łączyć płyty w różny sposób do siebie. Możecie robić ładne podwieszane na przykład zlewy, fajne ociekacze. No, tych możliwości jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie łapie plam, nie widać przebarwień. Można nawet, na przykład jak zastosujecie sobie taki blat ze spieku kwarcowego, to możecie ten sam odcień zastosować na przykład na fronty, tak, meblowe, które będą zacinane też pod kątem czterdzieści pięć stopni, nakładane na przykład na jakąś płytę M D F, więc jeżeli robicie wyspę, to możecie całą wyspę w jednym materiale wykonać. To jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Tutaj widzę, że jakieś pytanie, ale to za chwileczkę, bo to pytanie nie jest związane chyba z blatami. Dobra, teraz tak, kolejny blat to jest blat betonowy. Tutaj na pewno warto znaleźć specjalistę od tego, bo różnie to może być. Ja tylko się troszeczkę przesunę, żeby było lepiej widać. Blaty betonowe mogą być wykonywane na przykład gdzieś w fabryce, mogą być to masy betonowe, które są wykorzystywane na przykład, żeby obłożyć jakiś gotowy blat. Łączenie jak gdyby może być blat, który jest połączony ze zlewem. Na pewno ta struktura będzie miała znaczenie. Można w różny sposób wykończyć i w różnych odcieniach. Wszystko zależy od tego, jakie pigmenty są dodane do tej masy, żeby uzyskać dany kolor. Tutaj jest bardzo dużo niuansów, więc warto tutaj porozmawiać z wykonawcą, pokazać mu próbniki N C S albo porozmawiać na temat próbników, które on ma. Może wykonać nawet próbkę przed zrobieniem takiego blatu, żeby było wiadomo dokładnie, jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądała ta struktura, czy ona ma być bardzo gładka, taka wypolerowana, czy ma być bardziej chropowata. No tutaj tych możliwości jest dużo. Bardzo często, żeby taki blat w-, wykonać, to musimy mieć odpowiednią też konstrukcję, tak? Te blaty są bardzo ciężkie, więc te szafki też nie mogą być takie zupełnie delikatne i też trzeba uwzględnić, jeżeli mamy blat od kogoś innego i na przykład szafki od kogoś innego, czy na pewno te szafki wytrzymają, czy nie będzie trzeba zastosować na przykład dodatkowej płyty meblowej, którą położy się na całej długości tych szafek.
jak to będzie do końca wyglądać. Więc tutaj naprawdę zwróćcie na to uwagę, żeby później nie było zaskoczenia. Naj-, jednym z też najbardziej popularnych blatów jest to blat drewniany i w blatach drewnianych najczęściej mamy blaty, które są zrobione z drewna klejonego, tak? Czyli mamy małe kawałki drewna, one są ze sobą sklejone, dzięki temu ten blat nie zmienia swojej <laughs> objętości, nie przesuwa się w prawo i w lewo. Jeżeli byśmy zastosowali takie duże kawałki drewna, no to różnie te drewno może się zachowywać. I teraz to, co jest tutaj istotne, to jak ten blat jest wykończony, tak? Czy jest to olej, czy jest to lakier. Lakier po jakimś czasie oczywiście może być porysowany, na macie tego prawie nie widać, więc to zabezpieczenie jest, można powiedzieć, na lata. Można oczywiście taki blat wylakierować jeszcze raz, wyszlifować i wylakierować. Jeżeli mamy blat olejowany, on będzie wyglądał bardziej naturalnie. To jest bardzo popularne, żeby właśnie takie blaty były bardziej olejowane, ale jednak wydaje mi się, że plamy od wody, mokre rzeczy, które są odstawiane, zostawiają dosyć mocne ślady i to jest bardzo widoczne, więc jeżeli Wam coś takiego przeszkadza, to raczej bym tutaj ten olej odradzała. Możecie to sobie sprawdzić, jak chodzicie na przykład do znajomych, zwróćcie uwagę, z czego mają te blaty zrobione. Jeżeli mają z drewna, to zobaczcie, czy mają właśnie lakierowane, czy mają olejowane i jak ten blat wygląda po całym dniu właśnie gotowania, tak? Czy, czy, czy te wszystkie naturalne tak naprawdę rzeczy Wam nie przeszkadzają, bo wiem, że dla niektórych jest to urok właśnie drewna i piękno drewna i to jest absolutnie pożądane, a dla niektórych jest to nieakceptowalne. Wszystko zależy od tego, w jakiej stylistyce chcielibyście urządzić wnętrze, jak ta kuchnia ma wyglądać i co dla Was jest po prostu ważne, więc tutaj zwróćcie uwagę. Oczywiście jeśli chodzi o naturalne materiały, to też mamy ograniczenia co do kolorów w zależności od gatunku drewna. Najbardziej popularne są blaty dębowe, tego jest najwięcej na rynku i ten dąb no ma, ma kilka odcieni, ale umówmy się, to nie są wszystkie odcienie świata, więc jeżeli chcecie jakiś specyficzny odcień, żeby na przykład dopasować się do podłogi, to w blatach laminowanych na pewno szybciej znajdziecie. Możecie też zastosować blaty fornirowane, czyli blat jest zrobiony z innego materiału, znaczy może być z drewna też robiony, ale bardzo często z M D F-u i jest obklejony cienką warstwą obłogu, czyli forniru. I te forniry mogą być przeróżne też w zależności od gatunku drewna i też cena może być różna w zależności od gatunku drewna i wykończenie też może być na przykład olejowane albo lakierowane. Tutaj ważne jest to, jak są łączone ze sobą krawędzie, żeby to zrobić bardzo dobrze, dokładnie, żeby po prostu ta okleina gdzieś nam nie odchodziła.
Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam chociaż w małym stopniu, być może w dużym, zdecydować, jaki blat byście chcieli mieć. Możliwości, jak widzicie, są olbrzymie. Sprawdźcie sobie wycenę za cały jak gdyby blat, a nie za kawałek, albo nie patrzcie tylko za cenę, nie patrzcie w internecie tylko na cenę metra kwadratowego danego produktu, dlatego że po zrobieniu takiego blatu może się okazać, że dany blat jest dwa razy droższy niż ten, który wydawał Wam się w internecie, że będzie droższy. Także tutaj musicie koniecznie zwrócić na to uwagę. I ja zaraz, słuchajcie, odpowiem na Wasze pytania. Ja zaraz odpowiem na Wasze pytania. Już, już, już. Jaka jest kolejność wykonywania prac? Ja chcę w kuchni robić kafelki pomiędzy blatem a górnymi szafkami, a resztę malować. Czy w projekcie kuchni projektant mi także zaprojektuje kafelki? Różnie to jest. Po pierwsze tak, jeżeli pójdziesz do projektanta, no to projektant projektuje Ci wszystko, chyba że mu powiesz, że czegoś ma Ci nie projektować. Strefa pomiędzy blatem a szafkami górnymi jest istotna. Może być wykonana z tego samego materiału co blat, ale oczywiście y, cieńszy materiał, czyli jeżeli na przykład wybierasz blat laminowany, który ma trzydzieści osiem milimetrów, to na y, ścianie nie robisz grubego blatu trzydzieści osiem, tylko robisz cienki blat, który może nawet mieć osiem milimetrów. W zależności od producenta niektórzy mają gotowe elementy, które wyglądają identycznie, mają identycznie zastosowany laminat, ale na cieńszej płycie. Więc różnie to bywa. Jeżeli masz y, na przykład płytę gazową, to raczej laminatu w tej strefie nie możesz położyć, bo ona nie będzie odporna na wysoką temperaturę. Teraz jeśli chodzi o kolejność, to y, są dwie szkoły. Jedna mówi właśnie, że najpierw robimy płytki, później są meble, a niektórzy mówią, że można położyć płytki po meblach. Ja uważam, że lepiej najpierw położyć płytki, a potem zrobić meble. I też można umówić stolarza i płytkarza, żeby uzgodnili dokładnie, na jakiej wysokości to ma być i czy płytki mają zachodzić, być z tyłu, lekko z tyłu, na przykład szafek dolnych i szafek górnych, tak? Najlepiej to ustalić, bo różnie preferują stolarze i wykonawcy, a szczególnie tutaj dopasowujemy się do osoby, która będzie wykonywała te meble na zamówienie, więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Mm, nie widzę, słuchajcie, nie widzę. Jeszcze muszę wejść na Facebooka. Czy na Facebooku w ogóle coś się zadziało, czy nic? <clears throat> Coś dzisiaj miałam problem właśnie z streamingiem. Czy jestem w ogóle na Facebooku? Słuchajcie, nie jestem w ogóle na Facebooku. No dobra, to puszczę to osobno. Mhm.
Nie, komputer nie jest dziadek. Wszystko jest ten, coś ja, to zawsze czynnik ludzki. Pewnie ja coś tutaj pokombinowałam. Albo pla-, multistreaming. Dobrze, słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję. Zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli sobie poprzednie odcinki, szczególnie pierwsze dziesięć odcinków, gdzie pokazuję, jak krok po kroku urządzić swoje wnętrze. Te odcinki zostały nagrane na podstawie mojej książki Od inspiracji do aranżacji, czyli jak pięknie mieszkać. Jest to takie uzupełnienie tej książki, więc warto sobie te odcinki, słuchajcie, obejrzeć. No i jeżeli Wam się podobało, to koniecznie kliknijcie subskrybuj. Możecie też udostępnić. Zachęcam też, żeby zajrzeć i na Facebooka małpa projekty wnętrz kropka atoato i na Instagrama małpa studio atoato i też na stronę, gdzie możecie też sporo rzeczy przeczytać. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.